Witajcie, drodzy widzowie! Dziś porozmawiamy o 9 nawykach, które osłabiają Cię w związkach. Rozpoznając te nawyki i usuwając je ze swojego życia, będziesz w stanie budować zdrowsze i silniejsze relacje. Stoicyzm to filozofia sięgająca czasów starożytnej Grecji i Rzymu, która kładzie nacisk na wytrzymałość psychiczną i równowagę emocjonalną. Stoicy filozofowie przyjmują spokojne i kontrolowane podejście do wyzwań, jakie niesie życie. Filozofia ta ma również ogromne znaczenie w związkach. Dlaczego poruszamy ten temat? Ponieważ we współczesnym świecie czasami mamy trudności w relacjach i przez większość czasu nie zdajemy sobie sprawy, że źródłem tych trudności są nasze własne nawyki. Ten film pomoże Ci odkryć te nawyki, które Cię osłabiają i sabotują Twoje relacje. Omówimy wiele nawyków ze stoickiej perspektywy, od narzekania po zazdrość, od niezdecydowania po nadmierną kontrolę. Podzielimy się z Tobą wskazówkami, które pomogą Ci lepiej zrozumieć siebie i nawiązać zdrowsze relacje. Dodatkowo zapewnimy Ci zabawne i skłaniające do myślenia doświadczenie, omawiając te nawyki w humorystyczny sposób. Jeśli chcesz wzmocnić swoje relacje i dodać stoickiej mądrości do swojego życia, polecam obejrzeć nasz film do końca. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i włączyć dzwonek powiadomień, dzięki czemu będziesz na bieżąco informowany o naszych nowych filmach. Zaczynajmy! Część 1. Ciągłe narzekanie. Ciągłe narzekanie to nawyk, z którym spotykamy się w każdym momencie życia i może wyrządzić ogromne szkody w naszych relacjach. Narzekanie jest w rzeczywistości formą biernego oporu wobec życia. Przede wszystkim w stoicyzmie za bezcelowe uważa się martwienie się i narzekanie na rzeczy, na które nie mamy wpływu. Jedyne, co możemy kontrolować, to nasze własne reakcje i perspektywa. Dlatego zamiast narzekać, bardziej przydatne jest podejście do problemów w sposób zorientowany na rozwiązanie. Na przykład zamiast ciągle narzekać, że przyjaciel się spóźnia, możesz grzecznie wyjaśnić, jak ważna jest punktualność lub umówić się na bardziej elastyczną godzinę. Narzekanie z czasem odsuwa ludzi od nas. Nikt nie chce spędzać czasu z kimś, kto stale szerzy negatywność. Wyobraź sobie, że jesz kolację z kimś, kto ciągle narzeka. Jedzenie jest dobre, sala świetna, ale twój przyjaciel narzeka na wszystko, jedzenie jest zimne, obsługa powolna, pogoda jest zbyt gorąca, krzesła są niewygodne. Po pewnym czasie ta negatywna energia wpływa na ciebie i stajesz się nieszczęśliwy. Dlatego zamiast narzekać, spróbuj dostrzec pozytywne aspekty i zaakceptować sytuację, tworząc bardziej pozytywną atmosferę w związkach. Mówiąc żartobliwie, życie z kimś, kto narzeka, jest jak chodzenie z małą chmurką deszczową wokół ciebie przez cały czas. Ta chmura towarzyszy ci gdziekolwiek się udasz i stale przynosi deszcz. Jednak jako stoicy musimy nauczyć się zmniejszać wpływ tej chmury i pozwolić, aby słońce świeciło.
Zamiast narzekać, możemy uczynić nasze życie i relacje bardziej pozytywnymi, wybierając poszukiwanie rozwiązań problemów i akceptując to, co negatywne. Stoicki filozof Epiktet ma takie powiedzenie: ludzie niepokoją się nie wydarzenia, ale ich punkt widzenia na te wydarzenia. Uwaga ta wyraźnie pokazuje, jak bezsensowna jest skarga. Ponieważ to nie zdarzenia, ale znaczenia, jakie im przypisujemy, czynią nas nieszczęśliwymi. Zamiast narzekać, zmiana tej perspektywy pomoże ci stać się zdrowszym zarówno psychicznie, jak i emocjonalnie. Kolejną ważną kwestią jest to, że narzekanie z czasem staje się nawykiem. Wzmocnienie komunikacji i empatii pozwala budować relacje na mocniejszych fundamentach. Na przykład, jeśli nie zgadzasz się ze swoim partnerem w jakiejś sprawie, zamiast narzekać, spróbuj zrozumieć jego punkt widzenia i skup się na znalezieniu wspólnego rozwiązania. Wreszcie praktykowanie wdzięczności zamiast narzekania może przynieść pozytywne zmiany w twoim życiu. Możesz uciec od negatywności, skupiając się na małych pięknościach, które spotykasz w życiu codziennym. Wdzięczność pozytywnie wpływa nie tylko na ciebie, ale także na twoje otoczenie i sprawia, że jesteś szczęśliwszy w swoich relacjach. Pamiętaj, że narzekanie wpływa nie tylko na ciebie, ale także na ludzi wokół ciebie. Więc następnym razem, gdy zaczniesz narzekać, zatrzymaj się, weź oddech i spróbuj rozważyć sytuację z innej perspektywy. Może zamiast narzekać, znajdziesz coś, za co możesz być wdzięczny. Aby być bardziej spokojnym i szczęśliwym w swoich związkach, unikaj narzekania i podchodź do problemów z podejściem zorientowanym na rozwiązania. To jeden z najskuteczniejszych sposobów na zapewnienie lepszego życia sobie i swoim bliskim. Teraz czas przestać narzekać i odkryć piękno życia. Część 2. Zazdrość. Zazdrość jest jedną z najbardziej destrukcyjnych emocji w związkach. Z perspektywy stoickiej zazdrość wynika z położenia nadmiernego nacisku na rzeczy, na które nie mamy wpływu. Stoicy twierdzą, że szczęście jest stanem wewnętrznym i nie zależy od czynników zewnętrznych. Dlatego emocja zazdrości jest całkowicie przeciwna filozofii stoickiej. Zazdrość utrudnia życie nie tylko tobie, ale także twojemu partnerowi. Ciągłe monitorowanie partnera i kwestionowanie każdego jego ruchu negatywnie wpływa zarówno na zdrowie psychiczne twoje, jak i jego. Taka sytuacja z czasem niszczy relacje i niszczy poczucie zaufania. Związek bez zaufania nie może być długotrwały. Pierwszym krokiem w walce z zazdrością jest zrozumienie źródła tego uczucia. Ogólnie rzecz biorąc, zazdrość wynika z niepewności i poczucia bezwartościowości danej osoby. W tym przypadku ważne jest poznanie siebie i uświadomienie sobie własnej wartości. Zamiast wiązać swoją wartość z zachowaniem innych, powinieneś rozwinąć wewnętrzną pewność siebie. Aby w humorystyczny sposób wyjaśnić szkodliwość zazdrości, życie z kimś, kto jest stale zazdrosny, jest jak życie z czujnikiem pożaru, który stale się włącza. Ten ciągły stan alarmu z czasem niszczy nerwy zarówno ciebie, jak i ludzi wokół ciebie.
Jako stoicy musimy znaleźć sposób na uciszenie tego alarmu i zachowanie spokoju. W starożytności stoicy filozofowie postrzegali zazdrość jako oznakę słabości. Jak powiedział Epiktet, szczęście innych ludzi nie powinno być źródłem twojego nieszczęścia. Zamiast wiązać swoje szczęście z tym, co mają lub robią inni, spróbuj znaleźć własny wewnętrzny spokój. Innym sposobem radzenia sobie z zazdrością jest empatia. Postaw się w sytuacji partnera i rozważ sytuację z jego perspektywy. Pamiętajcie, że on też jest jednostką i ma swoją wolną wolę i prawa. Ta empatia może pomóc zmniejszyć uczucie zazdrości. Podsumowując, zazdrość to emocja, która negatywnie wpływa na zdrowie zarówno ciebie, jak i twojego związku. Aby sobie z tym poradzić, ważne jest, aby rozwinąć wewnętrzne zaufanie i empatię. Zamiast zazdrości skup się na wzmocnieniu więzi z partnerem i ciesz się wspólnie spędzonymi chwilami. W ten sposób możesz mieć zdrowszy i szczęśliwszy związek. Część 3. Niezdecydowanie. Niezdecydowanie jest częstym problemem we współczesnych związkach i może prowadzić do utraty zaufania i konfliktów. Filozofia stoicka zaleca rozwinięcie solidnego wewnętrznego przewodnictwa i mocnej woli przezwyciężenia niezdecydowania. Stoicy filozofowie podkreślają znaczenie przejrzystości i determinacji w procesie decyzyjnym. Niezdecydowanie wynika z braku wystarczającej pewności we własnych wartościach i przekonaniach. Ta niepewność powoduje zamieszanie zarówno w naszym życiu osobistym, jak i w związkach. Ciągłe pytanie partnera, co chcesz zrobić? Pytanie w końcu wyczerpie jego cierpliwość i nadwyręży związek. Jako stoicy musimy nauczyć się podejmować decyzje świadomie i stanowczo. Pierwszym krokiem do przezwyciężenia ambiwalencji jest określenie własnych wartości i priorytetów. Wartości te kierują nami i zapewniają jasność w procesie decyzyjnym. Gdy zidentyfikujemy nasze własne wartości, łatwiej będzie nam podejmować decyzje zgodne z tymi wartościami. Dotyczy to wszystkich dziedzin życia, nie tylko związków. Z humorystycznego punktu widzenia życie z niezdecydowaną osobą jest jak życie z urządzeniem GPS ciągle czekającym na wskazówki. Nie może się zdecydować, w którą stronę ma podążać i ciągle dokonuje przeliczeń. Ta sytuacja wyczerpuje energię zarówno ciebie, jak i twojego partnera. Filozofia stoicka zaleca podjęcie jasnych i zdecydowanych kroków, aby zmniejszyć to niezdecydowanie. W starożytności stoicy filozofowie twierdzili, że determinacja jest cnotą. Marek Aureliusz powiedział, najlepiej jest natychmiast zrobić to, co należy zrobić. Powiedziałby. To powiedzenie jest kluczem do radzenia sobie z niezdecydowaniem. Lepiej podjąć decyzję, niż ją odkładać na później lub ciągle ją kwestionować. Bo ruch popycha nas do przodu i zapewnia rozwój. Innym sposobem poradzenia sobie z niezdecydowaniem jest rozpoczęcie od czegoś małego.
Zamiast podejmować ważne decyzje, możesz zwiększyć swoją pewność siebie, podejmując małe i proste decyzje w życiu codziennym. Dzięki tym małym krokom łatwiej będzie ci z czasem podejmować większe decyzje i zmniejszyć niezdecydowanie. Na przykład proste decyzje, takie jak wybór, co zjeść lub jaki film obejrzeć dzisiaj, ułatwiają podejmowanie ważniejszych decyzji w dłuższej perspektywie. W rezultacie niezdecydowanie jest główną przeszkodą w związkach i życiu osobistym. Filozofia stoicka zaleca jasność, determinację i podejmowanie działań zgodnych z twoimi wartościami. Zwiększając swoją pewność siebie w procesie decyzyjnym, możesz podążać zdrowszą i szczęśliwszą ścieżką zarówno dla siebie, jak i swojego związku. Odłóż niezdecydowanie na bok i kieruj swoim życiem świadomymi i zdecydowanymi krokami. Rozdział 4. Nadmierna kontrola. Nadmierna kontrola to kolejny szkodliwy nawyk powszechnie spotykany w związkach. Filozofia stoicka radzi nam, abyśmy skupili się na własnych reakcjach i zachowaniach, a nie na rzeczach, na które nie mamy wpływu. Podejście to dostarcza skutecznych wskazówek, jak przezwyciężyć nadmierną kontrolę. Nadmierna kontrola często wynika z niepewności i strachu. Próba kontrolowania każdego ruchu partnera ogranicza jego swobodę i z czasem tworzy napięcie w związku. Może to spowodować, że twój partner rozwinie wobec ciebie negatywne uczucia. Jako stoicy musimy nauczyć się porzucać potrzebę kontroli i akceptować sytuację taką, jaka jest. Zamiast skupiać się na rzeczach, na które nie mamy wpływu, możemy kontrolować nasze własne zachowania i reakcje. Daje to zarówno nam, jak i naszemu partnerowi większą swobodę i pozwala na zdrowszy rozwój relacji. Jak powiedział stoicki filozof Epiktet, zamartwianie się rzeczami, na które nie masz wpływu, jest stratą czasu i energii. Mówiąc żartobliwie, życie z osobą nadmiernie kontrolującą jest jak ciągłe próby kontrolowania telewizora za pomocą pilota z odległego miejsca. Pilot nie zawsze daje sygnały i ta sytuacja cię denerwuje. Dlatego odpuszczenie potrzeby kontroli i zaufanie do przepływu sprawia, że związek staje się bardziej płynny i spokojny. Jednym ze sposobów przezwyciężenia nadmiernej kontroli jest rozwój zaufania. Zaufanie partnerowi, szanowanie jego decyzji i skupienie się na kontrolowaniu własnego życia może pomóc w zmniejszeniu tego nawyku. Zaufanie jest jednym z kamieni węgielnych zdrowego związku i przyczynia się do ograniczenia kontrolowania. Jako stoicy musimy nauczyć się ufać własnemu wewnętrznemu przewodnictwu. Marek Aureliusz, zaufaj swojemu wewnętrznemu przewodnictwu i nie przejmuj się zbytnio tym, co robią inni. Mówi. Ten cytat jest ważnym przypomnieniem, aby przestać być nadmiernie kontrolującym. Znalezienie własnej drogi i zaufanie partnerowi wzmacniają nasze relacje.
W rezultacie nadmierna kontrola staje się główną przeszkodą w relacjach. Filozofia stoicka sugeruje odpuszczenie tego, czego nie możemy kontrolować i skupienie się na własnych reakcjach. Takie podejście daje większą swobodę zarówno nam, jak i naszemu partnerowi oraz pozwala na zdrowszy rozwój relacji. Możemy utrzymać szczęśliwszy i spokojniejszy związek, porzucając potrzebę kontroli i ufając przepływowi. Rozdział 5. Ciągłe oczekiwanie na akceptację. Ciągłe szukanie akceptacji to nawyk, w ramach którego jednostka przypisuje swoją wartość źródłom zewnętrznym i dlatego stale potrzebuje uznania ze strony innych. Filozofia stoicka zaleca rozwijanie wewnętrznej wartości i pewności siebie oraz bycie samowystarczalnym. Takie podejście stwarza mocne podstawy do przezwyciężenia ciągłego oczekiwania na akceptację. Ciągłe szukanie akceptacji prowadzi do zależności i niestabilności w związkach. Poczucie obowiązku aprobowania i doceniania każdego ruchu partnera wyczerpuje zarówno ciebie, jak i twojego partnera. Z biegiem czasu osłabia to relacje i podważa wzajemne zaufanie. Jako stoicy musimy nauczyć się rozpoznawać własną wartość i umiejętności. Stoicki filozof Epiktet powiedział, potrzebowanie aprobaty innych oznacza niedocenianie siebie. On mówi. Ten cytat przypomina nam, że musimy znaleźć własną wewnętrzną wartość i nie polegać na zewnętrznej weryfikacji. Znajomość własnej wartości i zaufanie do siebie pozwala przyjąć solidniejszą i niezależną postawę w związkach. Mówiąc żartobliwie, życie z kimś, kto ciągle szuka akceptacji, jest jak życie z artystą, który oczekuje poklasku na każdym kroku. Ta ciągła potrzeba aprobaty męczy zarówno ciebie, jak i twojego partnera. Dlatego rozwój wewnętrznej pewności siebie i uświadomienie sobie własnych możliwości pomaga zredukować ten nawyk. Aby przezwyciężyć ciągłe szukanie aprobaty, musisz nauczyć się samowystarczalności. Docenianie własnych osiągnięć zwiększa pewność siebie i zmniejsza potrzebę zewnętrznej walidacji. Dzięki temu możesz zachować bardziej zrównoważoną i zdrową postawę zarówno w życiu osobistym, jak i w związkach. W rezultacie ciągłe szukanie akceptacji negatywnie wpływa na zdrowie zarówno ciebie, jak i twojego związku. Filozofia stoicka zaleca rozwijanie wewnętrznej pewności siebie i wartości oraz bycie samowystarczalnym. Takie podejście pozwala dodać większą wartość zarówno tobie, jak i twojemu związkowi. Znając swoją wartość, możesz uniknąć uzależnienia od zewnętrznej weryfikacji. Rozdział 6. Działanie pod wpływem reakcji emocjonalnych. Działanie pod wpływem reakcji emocjonalnych to kolejny szkodliwy nawyk, z którym często spotykamy się w związkach. Filozofia stoicka radzi nam kontrolować nasze reakcje emocjonalne i przyjąć logiczne, zrównoważone podejście.
Działając pod wpływem emocji, możemy zaszkodzić zarówno nam, jak i naszemu partnerowi. Reakcje emocjonalne są zwykle reakcjami natychmiastowymi i bezmyślnymi. Słowa wypowiedziane w gniewie lub działania wynikające z zazdrości podczas kłótni mogą zniszczyć związek. Jako stoicy musimy rozpoznać takie reakcje i nauczyć się je kontrolować. Poprawia to nasze zdrowie emocjonalne i jakość naszych relacji. Stoicki filozof Seneka powiada, gniew jest ogniem umysłu. Ten cytat pokazuje, jak reakcje emocjonalne wpływają na racjonalne myślenie i niszczą nasze relacje. Zamiast kierować się reakcjami emocjonalnymi, cofnięcie się o krok i spokojna ocena sytuacji pomaga nam podejmować zdrowsze decyzje. Mówiąc żartobliwie, życie z kimś, kto kieruje się reakcjami emocjonalnymi, jest jak życie obok wulkanu, który w każdej chwili może wybuchnąć. Ten ciągły stan stresu i napięcia wyczerpuje energię zarówno ciebie, jak i twojego partnera. Jako stoicy musimy nauczyć się uspokajać ten wulkan i kontrolować nasze emocje. Jednym ze sposobów radzenia sobie z reakcjami emocjonalnymi jest praktyka uważności i medytacji. Świadomość swoich emocji i radzenie sobie z nimi pomaga przejąć kontrolę nad swoimi reakcjami. Medytacja uspokaja umysł i zmniejsza reakcje emocjonalne. Dzięki temu możesz zachować bardziej zrównoważoną i spokojną postawę w swoich związkach. W rezultacie działanie pod wpływem reakcji emocjonalnych może wyrządzić ogromne szkody w związkach. Filozofia stoicka zaleca przejęcie kontroli nad naszymi reakcjami emocjonalnymi i przyjęcie logicznego, zrównoważonego podejścia. Takie podejście zapewnia zdrowszy i szczęśliwszy związek zarówno tobie, jak i twojemu partnerowi. Możesz wzmocnić swoje relacje, przyjmując spokojną i logiczną postawę zamiast reakcji emocjonalnych. Rozdział 7. Ciągle tkwię w przeszłości. Trzymanie się wydarzeń z przeszłości to kolejny szkodliwy nawyk często spotykany w związkach. Filozofia stoicka twierdzi, że nie możemy zmienić przeszłości i że musimy żyć, podejmując lepsze decyzje w przyszłości. Ciągłe myślenie o przeszłych wydarzeniach wyczerpuje energię zarówno ciebie, jak i twojego partnera i szkodzi związkowi. Ciągłe myślenie o błędach z przeszłości, negatywnych wydarzeniach lub żalach negatywnie wpływa na nasze zdrowie psychiczne i emocjonalne. Jako stoicy musimy odciążyć się od przeszłości i nauczyć się koncentrować na chwili obecnej. Przynosi to więcej spokoju i szczęścia zarówno nam, jak i naszemu partnerowi. Stoicki filozof Marek Aureliusz powiada, rozmyślanie o tym, co wydarzyło się w przeszłości, oznacza utratę teraźniejszości. To powiedzenie podkreśla wagę pozbycia się ciężarów przeszłości i docenienia chwili obecnej. Nie możemy zmienić tego, co wydarzyło się w przeszłości, ale możemy wyciągnąć wnioski z tych doświadczeń i podejmować lepsze decyzje w przyszłości. Mówiąc żartobliwie, życie z kimś, kto ciągle tkwi w przeszłości, jest jak oglądanie ciągle przewijanego filmu. Te powtórzenia męczą zarówno ciebie, jak i twojego partnera i nie posuwają związku do przodu. Jako stoicy musimy nauczyć się powstrzymywać te powtórzenia i cieszyć się chwilą obecną.
Aby przezwyciężyć utknięcie w przeszłości, musimy zaakceptować to, co wydarzyło się w przeszłości i wyciągnąć wnioski z tych doświadczeń. Każde negatywne doświadczenie czegoś nas uczy i pomaga nam się doskonalić. Akceptacja przeszłości i czerpanie sił z tych doświadczeń pozwala nam podejmować silniejsze i bardziej świadome kroki zarówno w życiu osobistym, jak i w naszych związkach. W rezultacie ciągłe rozpamiętywanie przeszłości stwarza ogromną przeszkodę w związkach. Filozofia stoicka zaleca akceptację przeszłości i skupienie się na chwili obecnej. Takie podejście zapewnia więcej spokoju i szczęścia zarówno nam, jak i naszemu partnerowi. Pozbycie się ciężaru przeszłości, docenienie chwili obecnej i podjęcie lepszych decyzji w przyszłości wzmacnia nasze relacje. Rozdział 8. Obojętność. Obojętność to kolejny szkodliwy nawyk, który często pojawia się w związkach i z czasem niszczy związek. Filozofia stoicka radzi nam cenić naszych bliskich i nawiązywać z nimi zdrową komunikację. Obojętność nie jest wyrazem miłości i szacunku dla partnera i powoduje osłabienie związku. Obojętność oznacza ignorowanie potrzeb emocjonalnych partnera i spędzanie z nim niewystarczającej ilości czasu. Z biegiem czasu taka sytuacja sprawia, że twój partner czuje się bezwartościowy i powoduje brak zaufania w związku. Jako stoicy musimy nauczyć się troszczyć się o naszych bliskich i być przy nich. Stoicki filozof Seneka mówi, poświęcenie czasu swoim bliskim to najcenniejszy prezent, jaki możesz im dać. To powiedzenie podkreśla, jak ważna w związkach jest uwaga i czas. Uwaga, jaką poświęcasz swojemu partnerowi, sprawia, że czuje się on wartościowy i kochany. Mówiąc żartobliwie, życie z obojętną osobą jest jak siedzenie przed ciągle wyłączonym telewizorem. Ta sytuacja męczy zarówno ciebie, jak i twojego partnera i nie ożywia związku. Jako stoicy musimy nauczyć się przełamywać tę apatię i poświęcać więcej czasu naszym bliskim. Aby przezwyciężyć apatię, spędzaj więcej czasu ze swoim partnerem i zwracaj uwagę na jego potrzeby emocjonalne. Zaplanuj wspólne zajęcia i upewnij się, że spędzasz z nim czas wartościowo. To zarówno wzmacnia twój związek, jak i sprawia, że twój partner czuje się bardziej wartościowy. W rezultacie apatia staje się główną przeszkodą w związkach. Filozofia stoicka zaleca okazywanie zainteresowania bliskimi i nawiązywanie z nimi zdrowej komunikacji. Takie podejście pozwala nam dodać większą wartość zarówno sobie, jak i naszemu partnerowi. Możesz utrzymać szczęśliwszy i zdrowszy związek, poświęcając czas swoim bliskim i zwracając na nich uwagę, zamiast okazywać obojętność. Rozdział 9. Ekstremalne poświęcenie. Nadmierne poświęcenie to kolejny szkodliwy nawyk, który często pojawia się w związkach i z czasem zakłóca równowagę. Filozofia stoicka radzi nam, abyśmy cenili siebie i pomagali swoim bliskim w zrównoważony sposób.
Nadmierne poświęcenie prowadzi nas do zaniedbywania siebie i z czasem doświadczamy wypalenia zawodowego. Nadmierny altruizm oznacza ciągłe nadawanie priorytetu potrzebom innych, ignorowanie własnych potrzeb i granic. Z biegiem czasu powoduje to, że tracimy szacunek do siebie i powoduje brak równowagi w związkach. Jako stoicy musimy nauczyć się wyznaczać zdrowe granice i znajdować czas także dla siebie. Stoicki filozof Epiktet powiada, dobrze jest pomagać innym, ale nie zaniedbywać siebie. Chociaż to powiedzenie podkreśla znaczenie poświęcenia, przypomina nam również, że powinniśmy cenić siebie. Zdrowy związek wymaga wzajemnego wspierania się w zrównoważony sposób i nie ignorowania własnych potrzeb. Mówiąc żartobliwie, życie z osobą nadmiernie altruistyczną jest jak życie z ładowarką, która nieustannie oddaje innym swoją baterię. Powoduje to z czasem wyczerpanie się baterii i awarię urządzenia. Jako stoicy musimy nauczyć się znajdować tę równowagę i chronić także naszą własną energię. Aby przezwyciężyć nadmierne poświęcenie, wyznacz zdrowe granice i zwracaj uwagę na własne potrzeby. Nawiąż otwartą komunikację ze swoim partnerem i omów potrzeby i oczekiwania obu stron. Pomoże Ci to lepiej zrozumieć siebie i swojego partnera oraz zapewni równowagę w związku. W rezultacie nadmierne poświęcenie staje się główną przeszkodą w związkach. Filozofia stoicka zaleca docenianie siebie i pomaganie bliskim w zrównoważony sposób. Takie podejście pozwala nam dodać większą wartość zarówno sobie, jak i naszemu partnerowi. Zamiast nadmiernych poświęceń możesz utrzymać szczęśliwszy i bardziej zrównoważony związek, wyznaczając zdrowe granice i zwracając uwagę na własne potrzeby. Drodzy widzowie, dziś rozmawialiśmy z wami o 9 szkodliwych nawykach, które osłabiają was w związkach i jak możecie je pokonać. Od narzekania po zazdrość, od niezdecydowania po nadmierną kontrolę widzieliśmy, jak te nawyki negatywnie wpływają na nasze relacje i jak filozofia stoicka oferuje rozwiązania tych problemów. Stoicyzm oferuje nam potężne wskazówki na ścieżce do wewnętrznego spokoju i zrównoważonego życia. Rozpoznanie tych nawyków i podjęcie kroków w celu ich zmiany umożliwi Ci nawiązanie zdrowszych i szczęśliwszych relacji. Nauczenie się bycia bardziej wyrozumiałym, empatycznym i zrównoważonym wobec siebie i swojego partnera wzmocni Twoje relacje i zapewni Ci bardziej satysfakcjonujące życie. Jeśli chcesz poprawić swoje relacje i zyskać stoicką mądrość, zasubskrybuj nasz kanał. Włączając dzwonek powiadomień, możesz być natychmiast informowany o naszych nowych filmach. Nie zapomnij nas obserwować, aby uzyskać więcej treści i wskazówek. Razem możemy budować silniejsze, zdrowsze i szczęśliwsze relacje. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie.